Wspaniały poranek. Zaczynamy od tresury. Przysiad.
Siad. Siad.
Już. Jesteśmy na miejscu i czekamy teraz sobie.
Pies będzie się uczył dzisiaj na bagażniku. Do bagażnika.
Pies będzie się uczył dzisiaj do bagażnika wskakiwać.
Cześć.
Tam.
On niekoniecznie chce wskakiwać z ziemi do środka.
Nie.
A próbowałeś już jakimś pudełkiem? Tak. Ale co, z tym klikerem za dużo chyba nie ćwiczysz teraz, co? Czy głównie już bez? A, to stare sztuki są, to za to już nie nagradzamy.
Snupek jest z nami. Będziemy jechać. Tak, Snupek, tak. O, tak, tak. Jak się cieszy. Ale nie skacz. P. P. On w ogóle jest taki ciężki już. A co dopiero będzie, jak on urośnie. On ma dopiero 6 miesięcy. Więc ogólnie no to jest ostro.
Siad.
Skakuj. Hopa! Idziemy do auta. Tup, tup, tup. O! Otwieramy. Na syf uwagi nie zwracamy. I w środku jest już ciemniej.
Siad. Hop. Hop.
Nie, <laughs> nie powinien dostać.
Hop. Chłopie, porysujesz cały kurwa bagażnik. Dobra. Hop. I dopiero jak siadł, to mu dawaliśmy. A pachołek jak był, to mu pokazywałem tylko pachołek i on skitalał.
Tu jest twoja nagroda, chodź.
Super. <laughs> A jak się spojrzał.
Właśnie powoli się zczaił, nie?
No i po. I po treningu. Nauczył się wskakiwać do bagażnika. Jej. W końcu.
Hop i hop.
O. Ładnie. Nie trzeba go wnosić do bagażnika. <laughs> Stara chata jakaś. Kalibracja drona.
Siu. Trochę za jasno.
Co?
Trochę za jasno. Trzeba ustawienie. Tu, tu.
Teraz dobrze.
Git.
Zdjęcie? Nie.
I nagrywamy z drona teraz. Ładowany magazynek.
Czarek. Czarek nam wszędzie towarzyszy. Wczoraj przy jacuzzi. Dzisiaj tutaj.
Tak, przy ładowaniu broni. O, spluwa.
Dobra, działa.
Trafił.
Gaz się skończył.
Już?
Albo się nie załadował.
Trafił. Ale tryska. Trafił wszystkie.
Kola się sączy.
Czekaj, zobaczymy tylko, czy są. O, widzisz? Nie.
Nie ma już kulek?
Nie, no to jest 20 strzałów i... No więc to szybko się tam.
Będzie strzelane. Puszki rozwalone. Cieknie kola. Ulala. Znaczy Pepsi. <laughs>
Proszę bardzo. Ładujemy pistolsa. Wszystko działa. Zwolniamy. Magazynek pustowy. Jest. Pan nie może trafić.
O.
Trafił. Całkiem nieźle mu idzie.
O.
Trafił. Trafił. Oj. Panie władzo, tu nic nie było.
No i...
Ja tu nic nie widzę. O co panu chodzi?
No i chuj.
Przecież tu nic nie leży.
Tu nic nie ma.
Zaleta kupowania dobrych sprzętów to ich niezawodność. Wpadł w śnieg, ale z racji tego, że jest full metal, dalej działa. Szybko.
<laughs> Przejmujemy. Cyk, o. Nie strzela.
Bo jest zablokowany.
A, dobra.
Nie mogłem ci dać naładowanego pistoleta, no co ty?
No.
Wow! Oh yeah!
Ech, dobra, <laughs> masz.
Nie udało mu się trafić, ale próbuję jeszcze raz.
No, o właśnie.
O, tu przynajmniej światło jest.
No.
Co on robi?
Znosi mi rękę przy strzale.
Próbuję trafić w to, ale mu nie idzie. Ale może kiedyś. O yeah! Poszło, o drugie! Więc na jakieś 20 kulek trafił na razie 3. No i skończyła się amunicja.
Najgorsze to jest to, że jak strzela, to jest taki lekki odrzut i to trzeba zakontrolować, bo...
Ale to i tak masz, to jest nic w porównaniu do pistoleta, który będziemy strzelać na tym.
No, rozumiem. No, na strzelnicy.
No wiesz, na strzelnicy, nie?
No.
Tutaj tak naprawdę chodzi o to, żeby się nauczyć tego w ogóle, jak ten pistolet kontrolować.
No.
Czyli jak go trzymać. Po to ja sobie kupiłem taki metalowy ten odpowiednik, znaczy w sumie replikę, bo to jest 1 do 1 pistolet, normalnie to jest Colt 911.
I on jest identycznie wyglądający jak oryginał, nie?
Do cienia, do światła.
To jest jak oryginał normalnie. To jest 1 do 1 pistolet Colt 911.
O. Mm.
Jeden z ładniejszych pistoletów, który w ogóle strzelałem. Bawiłem się kiedyś Glockiem. Też fajna zabawka. Ale jednak Colt to Colt. Kończy nam się
Gaz.
gas station. Mamy jeszcze jedną kapsułę, a może dwie? Nie wiem, ile? Dwie. Więc jeszcze dwa razy strzelamy, ale nie mam. Minus na mrozie jest taki, że szybko się kapsułki kończą. I wtedy trzeba ich po prostu więcej wymienić. To przy okazji już naładujemy magazyn. Z podłogi nie podnosimy, pamiętajcie. Nie chcecie uszkodzić sobie pistoleta, nie podnoście nigdy z podłogi. I co? Może stąd.
Dobra.
Mówię, że mam cela jak baba z wesela, ale tak nie jest. Parę razy trafiłem. Widzę, że jest bardzo blisko, ale nie wyszło.
Dobra.
Teraz się zamienimy. Teraz się zamienimy.
Idę puszki ustawić.
Ja będę
On będzie nagrywał, a ja będę strzelał. Patrzcie, cyk, jedna puszka, druga puszka, trzecia puszka, czwarta puszka.
Zmieniliśmy stanowisko. Tutaj jest bliżej do napełniania tego oto cudownego pistoletu. I Kasper będzie stąd walił.
Uwaga, odbezpieczam
O, tu widzę jakiś Matrix napisał do ciebie. On odbezpieczył.
i będę walił.
Odbezpieczył pistolet. Jest odbezpieczony.
Tak.
Zobaczymy, jak mu pójdzie. Cel cały czas stoi. Ale coś. O, przymierzył. Ach.
Kurde.
Kiedyś trafi.
Nie, no za pierwszym razem jak podszedłem, to tak pyk, pyk było.
Bo byłeś bliżej. Może dlatego. Stań sobie bliżej, może będzie ci łatwiej. Tu na rogu sobie stań. Bo ja widzę, że te kulki cały czas lecą. Ale nie lecą w... Zaraz zalądują.
No.
Ogólnie rzecz biorąc, nie ukrywajmy, puszka to jest taki dość no mały cel, jak na taką odległość. Egzamin zdajemy z 25 metrów w ogóle na posiadanie broni. I musimy właśnie celować do takiego mniej więcej punktu, jakim jest puszka. Bo żeby zdać egzamin, to musimy mieć skupienie w dłoni. Więc trzeba trenować. No i trafił. Drugi raz. Trzeci w pudełko. Czwarty.
Bro. Idziemy do lasu z psem. Woohoo! Do lasu z psem. Co? No, pójdziemy z nim. Nie no, przecież będzie się trzymał nas. Z tym latarkę będziemy mieli.
Weź zgaś na razie.
Czemu?
No jak nam się wyczerpie.
O!
Idziemy i idziemy. Już chyba z 2-3 kilometry przeszliśmy w tym lesie. W sumie nawet nie wiem, w którą. Idziemy chyba już z 2 godziny. Na razie nic nie widzieliśmy. Nikogo nie widzieliśmy, nic nie widzieliśmy. Czysto. Wiesz co, czekaj. Muszę sobie wsadzić spodnie do skarpet. Ty słyszysz coś? Słyszę.